Turniej pod hasłem Jestem sprawny, sprawny miś w regionie odbywa się już po raz piąty, jednak idea organizowania zawodów sportowych dla najmłodszych realizowana jest w Toruniu od ponad trzydziestu lat.
To jest wstęp, kształtowanie nawyków sportowych i po prostu zachęcanie do uprawiania sportu. Głównie o to nam chodzi, żeby to dziecko od małego już złapało taki bakcyl sportowy.
Na każdym etapie na młodych sportowców czeka kilkanaście konkurencji podzielonych odpowiednio do wieku uczestników. W każdej z nich trzeba wykazać się ogólną sprawnością, a w szczególności szybkością i sprytem.
Piąte klasy mają bieg z piłką, tor taki przeszkód, przeciąganie liny i starty sytuacyjne.
Ogólnie to ja byłem najlepszy.
Przenoszenie piłek lekarskich, teraz będzie przeciąganie liny, będą jeszcze skoki przez płotki, fikołki.
Wiele drużyn do tych zawodów przygotowuje się przez cały rok.
Staramy się po prostu co tydzień na każdej lekcji chociażby jedno, dwa ćwiczenia z dziećmi przećwiczyć, żeby jak najlepiej dzieciom szło. Troszeczkę rozkładają nas choroby w ostatnim tygodniu, dlatego mamy dużo zastępstw, ale staramy się bardzo od początku roku ćwiczyć z dziećmi.
Każdy z niemal tysiąca uczestników marzy o wygranej. Na najlepszych czekają atrakcyjne nagrody. W tym roku ponownie zostanie doceniona postawa fair play.
Jak się kogoś pobije, no to tamten nie będzie mógł startować i wtedy e, będzie jakby nie fair i wygramy bez honoru.
W finale miejskim, który odbędzie się dwudziestego siódmego lutego, zmierzy się pięć toruńskich szkół. Szkoła podstawowa numer sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, pięć i czternaście. Wszystkie walczyć będą o przepustkę do reprezentowania Grodu Kopernika w finale wojewódzkim, który odbędzie się dwudziestego piątego marca w Bydgoszczy.